253 495 osób z Polski oraz 113 osób z Ukrainy. Tyle osób zdawało maturę 2023 w terminie majowym. Ja nazywam się Piotrek i w tym filmie przeczytamy razem statystyki przedstawione przez Centralną Komisję Egzaminacyjną dotyczące matury 2023 w terminie majowym. Jeżeli to Ty jesteś osobą, która pisała ten egzamin maturalny, to koniecznie w komentarzu pochwal się wynikami i napisz, czy jesteś zadowolona z tych wyników. Ok, wszyscy dobrze wiemy, że ta matura składała się z dwóch formuł. Z formuły starej 2015, czyli te osoby, które chodziły do czteroletniego technikum, podchodziły do tej formuły, ponad 102 tysiące osób, oraz formuła 2023 nowa, czyli absolwenci liceum czteroletniego, 151 tysięcy ponad osób z Polski podeszło do tej formuły i tu jeszcze parę osób z Ukrainy, 10 w starej formule, 103 w nowej formule. Lecimy dalej, zobaczymy, jakie są statystyki. Ok, statystyki dotyczące języka obcego na poziomie podstawowym, który trzeba wybrać. No tu oczywiście w obu formułach króluje język angielski, przynajmniej 96,5% w starej formule i aż 97,4% w nowej formule, czyli totalna deklasacja. Drugie miejsce język niemiecki, 2,4% w starej formule, 1,6% w nowej formule wyborów. Trzecie miejsce język rosyjski, pozostałe języki poniżej 0,5% wyborów na maturze. Jak to było, jeżeli chodzi o wybory przedmiotów dodatkowych? No i tak, w nowej formule trzeba było przynajmniej jeden przedmiot dodatkowy wybrać, więc 0% zdawało tylko przedmioty obowiązkowe, bo trzeba było coś wybrać, tak? I 20 około procent poszło na łatwiznę, wybrało jeden przedmiot dodatkowy w nowej formule. Około 36% wybrało dwa przedmioty dodatkowe. Około 35,7% wybrało trzy przedmioty dodatkowe, a 8% wybrało aż 4, 5 lub 6 przedmiotów dodatkowych. Tyle jeżeli chodzi o nową formułę. W starej formule 10% około osób pozostało tylko i wyłącznie na przedmiotach obowiązkowych. 48,2% około wybrało po prostu jeden przedmiot dodatkowy, tak. 26,6% wybrało dwa przedmioty dodatkowe, 3 przedmioty dodatkowe wybrało 12,2%, a 4, 5 lub 6 przedmiotów dodatkowych wybrało 2,4% zdających w starej formule.
Jakie były wybory maturzystów, jeżeli chodzi o przedmioty dodatkowe w nowej formule? No i widzimy, króluje język angielski, tak, na poziomie rozszerzonym 78%. No czyli widzimy, jak już musimy coś wybrać, no to idziemy, ten wybór idzie na angielski, bo chyba to jest najłatwiejsze rozszerzenie do nauczenia, ten angielski jest wokół nas, jest dosyć przydatny w życiu, więc nic dziwnego, że 78% wybrało język angielski na poziomie rozszerzonym, 32% wybrało matmę na poziomie rozszerzonym. No wiadomo, przydaje się na przykład na politechnikę, na studia ekonomiczne. Język polski 27% wybrało, tutaj bardziej kierunki studia humanistyczne, ogólnie jakieś uniwersytety, tak. Biologia 24%, też się przydaje w rekrutacji na studia, geografia 21% i dalej widzimy coraz mniej i mniej wiedza o społeczeństwie, tylko 7% ze zdających w nowej formule wybrało ten przedmiot. A jak było, jeżeli chodzi o zdających w starej formule? Jeżeli już ktoś w starej formule wybierał przedmiot dodatkowy, to tutaj też królował angielski 63%, potem matematyka 24%, geografia 23%, język polski 11%, no i coraz mniej wiedza o społeczeństwie zaledwie 3% wybrało, jeżeli chodzi o starą formułę. A jak wyglądały sukcesy? Jeżeli chodzi o ogół absolwentów, to zdało 84,4% uczniów zdających. Bardzo dobry wynik. 11,3% ma prawo do poprawki, czyli ma jeden przedmiot niezdany, no i w sierpniu idą te osoby prawdopodobnie na poprawkę. Pamiętajcie się do tego zapisać. I 4,3% ma maturę niezdaną, więcej niż jeden przedmiot niezdany, więc powodzenia w przyszłym roku. Liczba niezdanych egzaminów. Dobrze. Jeżeli chodzi o maturę w nowej formule, to jeden przedmiot niezdany to 6,45%, dwa przedmioty niezdane 1,70%, trzy egzaminy niezdane 0,60%, cztery egzaminy niezdane 0,15% i 5 egzaminów niezdanych 0,03%, czyli tu już widzimy jakieś osoby, które wybrały tych przedmiotów dodatkowych, tak, przynajmniej dwa, no i ze wszystkiego tutaj nie zdały. Jeżeli chodzi o starą formułę, jeden egzamin niezdany 18,42%, dwa egzaminy niezdane 4,90%, trzy egzaminy niezdane 1,62%, no i dalej to już są bardzo, bardzo małe wartości. Ok. Jeżeli chodzi o nową formułę, czyli absolwenci czteroletnich liceów, to nie zdało tylko 2,5%.
Totalnie. 6,4% ma prawo do poprawki, powodzenia w sierpniu, a zdało maturę aż 91,1%, więc bardzo, bardzo wysokie wyniki, jeżeli chodzi o zdawalność. Stara formuła, czyli głównie absolwenci czteroletniego technikum, no tu tylko około 3/4 osób zdało maturę, czyli 74,6% dokładniej, ale aż 18,4% będzie miało prawo do poprawki sierpniowej, a nie zdało matury 7%. A jak wyglądało to, jeżeli chodzi o obywateli Ukrainy? Zdało maturę 57,5%. Gratulacje. Prawo do poprawki 32,8%, matura niezdana 9,7%, więc też wydaje się, że wygląda to całkiem nieźle. Tutaj też CKE prezentuje dane, jeżeli chodzi o wyniki ogólne maturzystów. No i widzimy to w miarę podobnie się rozkłada, choć na przykład widzimy, że w Małopolsce maturę zdało aż 88% zdających, na przykład na Dolnym Śląsku 82%. Nie są to jakieś dramatyczne różnice, w miarę mniej więcej się ten rozkład jest dosyć dobrze rozłożony. Nie widać dużych różnic, jeżeli chodzi o województwa. Jeżeli chodzi o nową formułę matury, też tutaj nie widzimy jakichś drastycznych różnic. Małopolska znowu króluje. Tak szybko patrzę, co tu jest, jakie województwo było najgorsze. No widzimy tak. Zachodniopomorskie, łódzkie, lubelskie. Tak? 89%. Formuła stara, czyli absolwenci techników czteroletnich, 81% w Małopolsce i chyba tu też Małopolska wygrała, a najsłabsze wyniki widzimy na Dolnym Śląsku 68% i rzeczywiście Dolny Śląsk tutaj wypadł najgorzej. Odsetek uczniów, przedmiot obowiązkowe, część pisemna. Jak wyglądały sukcesy? Jeżeli chodzi o nową formułę polski, zdało się 98% język polski, jeżeli chodzi o starą formułę 95%. Matma. W nowej formule 94% osób zdało. Więc naprawdę bardzo dobry wynik, bo ta matma zawsze sprawiała problemy. No ale już w starej formule zdało tylko 80% uczniów matmę. Ok, odsetek sukcesu, przedmioty obowiązkowe, część pisemna, część druga. Jak wyglądało z językami? No widzimy, że tutaj jeżeli chodzi o tą formułę nową, to tu zdawalność była tak: angielski 98, francuski 99%, hiszpański 94%, niemiecki 95%, rosyjski 97%, włoski 97%, czyli no bardzo, bardzo dobre wyniki. Stara formuła, angielski 95%, francuski troszkę odstaje 90%, hiszpański 91%, niemiecki tylko 85%, Czyli mamy trochę problem z niemieckim, patrząc na inne wyniki. 94% rosyjski i brawo, włoski 100% zdawalności w starej formule. Przedmioty obowiązkowe, część trzecia. I tutaj mamy języki mniejszości narodowych, no język białoruski, litewski, ukraiński, 100% zdawalności, no ale chyba to jest logiczne, że jeżeli jesteś z mniejszości narodowej, no to ta zdawalność jest, trudno by, żeby nie była 100%, tak powiem. Zobaczmy dalej. Odsetek uczniów przedmioty obowiązkowe z części ustnej. I tak, język polski w nowej formule średni wynik 73% i aż 99,5% zdawalności. Podejrzewam, że te 0,5% to może stres zjadł, nie wiem, ale widać, że to jest taki egzamin, co się go po prostu zdaje. I tyle. Pytanie, jaki masz wynik. W starej formule też ta zdawalność była aż 98,6%, ale średni wynik troszkę mniejszy, 60%. Języki obce, no tutaj też w nowej formule to jest praktycznie egzamin do zdania, bo 99,1% zdało. Średni wynik aż 82%. Jeżeli chodzi o języki obce, w starej formule 96,4% zdało też niezły wynik i wynik średni troszkę mniejszy 67%. Ok, zobaczmy dalej. Średnie wyniki z przedmiotów obowiązkowych. Polski w nowej formule 66%, matma w nowej formule wow 71%, no i angielski wiadomo top 85%. Każdy zna angielski praktycznie, więc trudno się dziwić. A jeżeli chodzi o język niemiecki, zapomniałem tutaj 69%. Ok, czyli no mniej niż angielski, no wiadomo, ten niemiecki nie jest aż tak wokół nas mocno generalnie. W starej formule polski średnio 57%, matma tu średnio 51%, angielski 73%, niemiecki tylko 51%. Wybitni maturzyści, czyli maturzyści z poszczególnych przedmiotów, którzy byli zwolnieni, otrzymali najwyższe wyniki, to są laureaci, finaliści olimpiad przedmiotowych. I tak, najwięcej z historii, brawo, 268 osób. Z matmy widzę tylko 76 osób, z biologii 64 osób, czyli jakby patrzeć tak prawdopodobieństwem podchodzić, to chyba najłatwiej zostać w takim razie, tym kluczem idąc, laureatem z przedmiotów humanistycznych. Historia, polski, filozofia, WOS, a dużo trudniej z takich przedmiotów jak matematyka, biologia. I widzę z angielskiego też mało, tylko 67%. Tam pewnie jest duża konkurencja i z tego to wynika.
Wybitni maturzyści. I tak, 2555 osób to były osoby ze wszystkich egzaminów obowiązkowych w części ustnej oraz w części pisemnej, którzy uzyskali co najmniej 90% do 100%. No to nieźle, brawo, około 1%, tak szybko licząc. 1 na 100 osób. 6819 zdających to osoby, które ze wszystkich egzaminów dodatkowych w części ustnej oraz w części pisemnej uzyskały między 90 a 100% punktów. I 294 osoby to osoby, które ze wszystkich egzaminów, do których przystąpiły, zarówno obowiązkowych, jak i dodatkowych w części ustnej oraz w części pisemnej uzyskały od 90 do 100% punktów. Gratulacje dla tych wszystkich osób. Ok, jak to było z unieważnieniem? I tak, tutaj jest podział. W czasie egzaminu niesamodzielne rozwiązywanie zadań jedna osoba. No to czyli ktoś tam ściąga. Korzystanie z urządzenia telekomunikacyjnego 48 osób, czyli widzimy sporo. Zakłócanie przebiegu egzaminu, no tu było spokojnie 0 osób. Po egzaminie naruszenie przepisów przeprowadzania 39 osób, egzaminator stwierdził niesamodzielność 21 osób, czyli trzeba uważać, można to potem wykryć. Zgubienie arkusza 0, no to gratulacje dla CKE, że nikomu nie zgubi arkusza. Inne przypadki, no ciekawe co to było, 9 unieważnień, czyli łącznie 118 unieważnień. I unieważnienia na tle lat widzimy ich jest coraz mniej. Na przykład w 12 roku, 2012 było to 680 unieważnień, a w 2023 tylko 118. Egzamin poprawkowy dla tych nielicznych, co mogą podejść do egzaminu poprawkowego? Tak. Do 14 lipca, do piątku trzeba złożyć pisemne oświadczenie o zamiarze przystąpienia do egzaminu z danego przedmiotu w sesji poprawkowej do dyrektora macierzystej szkoły lub dyrektora Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, czyli tam, gdzie była składana deklaracja. I część ustna poprawkowa jest w poniedziałek 21 sierpnia, a część pisemna we wtorek 22 sierpnia bieżącego roku. Wyniki będą do 8 września. Także powodzenia dla poprawkowiczów. Jak oceniacie maturę 2023? Dajcie znać w komentarzu.